Cześć, z tej strony LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprosić Was na live'a. Live ten odbędzie się jutro około godziny 16, jeśli nie wystąpią żadne problemy techniczne. No i będziemy grać właśnie w grę Republic Commando, którą właśnie widzicie w tle. No i przy okazji chciałbym Wam też życzyć wesołego, szczęśliwego, spokojnego, klockowego nowego roku. A więc to tyle raczej na dzisiaj. Taki szybki odcinek. No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.